Z numerem 3 Sombor, czwórka Caipirinha z piątką Mobek, z numerem 6 Zjawa i z siódemką Top Safety. W maszynie startowej jest już oznaczony numerem 1 koń to In Polonia. Podchodzi teraz Diablo. Zajął swoje miejsce. Podchodzi Sombor. Bez najmniejszego problemu. Podchodzić będzie teraz Caipirinha na sygnał. I jazda. Gonitwa wystartowała. Od razu po starcie na czoło stawki przesuwa się Diablo, ale jest tam też Mobek i Sombor. Te trzy konie na froncie. Bardzo blisko trzyma się In Polonia, za nimi w odstępie kilku długości Top Safety i Caipirinha ze stratą Zjawa zamyka stawkę. Sombor, koń oznaczony numerem 3, jest na prowadzeniu, ale tuż obok niego galopuje Diablo. Następnie In Polonia, która przesuwa się na trzecie miejsce, na czwarte odpada Mobek. Za nimi Top Safety, Caipirinha i zamyka ze stratą Zjawa. Cały czas na froncie jest koń oznaczony numerem 3, to Sombor, ale wśród pierwszych czterech koni odległości są naprawdę bardzo, bardzo niewielkie. Te cztery konie mocno zgrupowane i tutaj cały czas możemy się jakiś przetasowaniem spodziewać. Sombor jest na prowadzeniu, następnie Diablo, In Polonia i Mobek. Te cztery konie mocno zgrupowane gonią Caipirinha i Top Safety ze stratą Zjawa. Jakieś problemy tam były z Mobekiem, ten koń dosyć mocno stracił, cały czas Sombor jest na prowadzeniu. In Polonia już przesuwa się na drugie miejsce, na trzecie odpada Diablo. Następnie Mobek, Caipirinha, Top Safety i Zjawa, która stawkę dogoniła. Na prostą finiszową wyprowadza Sombor, ale bardzo blisko trzyma się In Polonia. Przyspiesza środkiem toru Caipirinha, koń oznaczony numerem 4. Pozostałe konie gonią. 350 metrów przed celownikiem. Cały czas Sombor jest na prowadzeniu. Zobaczymy, czy wystarczy mu sił w tej gonitwie, bo pozostałe konie gonią bardzo mocno. Już na drugie miejsce przesuwa się Caipirinha. Trzyma się tam też z przodu Top Safety i In Polonia. Sombor jest na prowadzeniu. 100 metrów do celownika. Czy uda mu się? Ma sporą przewagę. Tak jest. Sombor wygrywa gonitwę. Walka o drugie. In Polonia, Caipirinha, Top Safety, Zjawa, Mobek zamyka Diablo. Koń oznaczony numerem 3, Ogier Sombor, trenowany przez trenera Michała Borkowskiego, w siodle Katia Sulejmanowa. To właśnie koń numer 3 jako pierwszy mija linię celownika i o ile się nie mylę, to jest pierwsze w karierze zwycięstwo Katii Sulejmanowej.
Czekamy na wynik zatwierdzony przez Komisję Techniczną. Dekoracja zwycięzców na padoku.